Witajcie, jesteśmy na lotnisku, jedziemy do Hiszpanii.
Julka kupiła sobie dwa telefony do Madrytu.
No, specjalnie, żeby się pofleksować.
Napisał mi chat GPT, że w Madrycie jest kilka...
Zawsze z tym czatem, Zosia, używaj wyszukiwarki Google.
W Madrycie jest kilka świetnych aplikacji do planowania podróży transportem publicznym, coś jak polskie, jak dojadę.
Google, no ty kurwa używaj gogli. Chcecie pomachać do vloga?
Chcecie pomachać do iPhone'a 16 Julki? O, przyjaciółki.
Dobra. Jestem chora. Krasnoludku? Mam parasol.
Ja nie mam.
No ale to
Po co wziąć parasol? No i rozłożyła.
To już zaraz będziemy lądować. O, tutaj jest Gregor. No i czy macie jakąś radę dla Iki?
Problem, tak, bo my się zatkamy uszami. I ogólnie to nie słyszę prawie.
I czy macie, wpiszcie w komentarzach na dole, co zrobić, żeby odetkać Idze uszy. Uwaga, lądujemy. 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 Wylądowaliśmy.
Nie było fajne lądowanie. Pieprznęło.
Mogło być lepiej.
Witajcie, jesteśmy już w Hiszpanii. Cześć, jesteśmy już w Madrycie na lotnisku.
Dlaczego nagrywasz iPhone'em 11, jeśli masz iPhone 16? Myślę, że po co cię wzięliśmy ze sobą, Julka?
Jeszcze ma...
iPhone
Jesteśmy na metrze, na metro czekamy. Chcecie krzyknąć coś w stylu Akademia albo coś?
Nie chcemy.
Nie. A, dzięki, dzięki.
Następnym razem zobaczcie nas tu ze złotym medalem.
O.
Super.
Jedna już odpadła.
Żeby była szybciej. Właśnie.
Wyszliśmy pierwszy raz na polu w Madrycie.
Od boku, od boku. Nasza koleżanka jest w ciąży.
Chodźcie ze mną na zakupy dla mojego bąbelka. To jest mój bąbelek.
Coś ci wypada ci ten bąbelek.
Jedziemy pociągiem. Jedziemy metrem. Piję sobie kefir.
Tam nie sok. Przewlecz. To oni jeszcze byli w N daleko drogi.
Jesteśmy już w naszym hotelu.
Słuchaj, najpierw 8 godzin idzie nocą po niemiecku.
Kefir dalej ze mną.
Także to dla mnie jest tam Cześć vlog.
Yummy, yummy.
Oj, ale brudny aparat.
A są jeszcze talerze?
Na mnie.
Tutaj są.
Ale to ja czekam na resztę. Welcome to our apartment. Zapraszam do pokoju numer 4. Potem zobaczycie resztę. Nasz pokój, sypialnia. Tu jest lustro do sprawdzania fitów, czy siedzą.
Mhm.
No i siedzą. Ej, ale mamy mecz dzisiaj. Ty czarna, ja biała.
Jakbym była na czerwono, to by była Polska.
Boho style, boho essence. Zapraszam dalej. O, idzie na chodzi, mamy to.
Sraka na Witajcie, wstaliśmy już, jedziemy na konkurs do Burgos.
Jedziemy na pociąg. Hello, hello.
Szukamy naszego pociągu. Gdzie on jest? On jest. Jesteśmy w Burgos, uwaga, machamy wszyscy. Krzyczymy Burgos. 3, 4. Burgos! Taki mam outfit.
To ja wygląda mega dobrze. Ale czekajcie, jeszcze trzeba powiedzieć, po co tu przyjechałyśmy. Przyjechałyśmy po złoto.
To zwycięstwo. Jesteśmy w kawiarni pod teatrem. Tutaj jest nasz posiłek.
Proszę pomachać do vloga. Welcome to my dressing room.
Oh, hello.
To jest nowy strój Julki.
Tak. Jak wam się podoba?
Piękny, pasuje.
Pasuje ci, pasuje bardzo.
Ogarniamy się już na konkurs.
Ogarniamy się na konkurs.
Jesteśmy już w sukniach, idziemy robić teraz zdjęcia.
Mam nadzieję, że będziemy
Coś masz do powiedzenia?
Bardzo ciepło.
Robimy zdjęcia. Masz coś do powiedzenia do vloga? A oglądałeś vloga z danceworldcup?
Of course.
O, dobra.
I was in it in event.
To... No wiem, wiem, ale się zastanawiam, czy obejrzałeś. To super.
Yes, of course, babe.
<laughs> Kim próbujesz być?
Cheers, nah, babe. I'm a typical British man.
A.
Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, cierpiących na pryszach.
Jedna, jedna w zwolnionym tempie i potem ty będziesz Gregor.
Kaja umarła, więc przejmuję vloga. <laughs> Przejmuję vloga. Vlog zostaje przejęty przez nas.
Na mnie uwagi. W roku będzie top 6. 79,3.
Siedziałam obok Igi razem, a w tym samym rzędzie siedziała jeszcze Kaja.
Jedziemy.
Kraków, Kraków, Kraków.
Madryt, Madryt.
Moulin Rouge.
Litwo.
A kiedy będzie
Ojczyzna moja. Jasnej bronisz Częstochowy.
I w ostrej
bramie świecisz.
Następny dzień wstaliśmy, lekko się spaliłam, ale leciutko, więc nie szkodzi. Jesteśmy na przystanku, czekamy, ale nie na metro.
Na metro.
To jest czyli piątka, to już jest metro. Okej, jednak czekamy na metro. Idziemy zwiedzać, reszta jeszcze śpi. No i taka przygoda, będziemy dawać update'y.
Dobra. No to czyli ustalamy, że wysiadamy na Red Sol Czyli wsiadamy na piramidę, zjedziemy przystanku 4 i wysiadamy na Red Sol.
Jesteśmy już po jedzeniu w takiej kawiarni. Jak wam smakowało jedzenie?
Mega dobre.
No moje było w porządku. Było w porządku. Hundi kolor. Widzicie to? Nie wiem, czy to aż tak widać, że to jest hundi.
Masz sobie księżniczką. Jak ci jeszcze podwiewa sukienkę.
Uhuhu.
Marilyn Monroe. To właśnie ty.
To jest do vloga. Coś masz do powiedzenia? Dobrze powiedziane.
Powiedziała, co wiedziała.
Masz to w sobie, masz to w sobie. Dawaj, dawaj. Przepraszam, przepraszam.
Ile jest? Podzielcie się w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony owoc.
A jaki jest wasz ulubiony owoc?
Ja nie wiem, jaki jest mój ulubiony owoc.
Moim ulubionym owocem jest owoc żywota twojego Jezu. I banan. I banan.
Ja nie lubię bananów. To ja cebulę wybieram. To kocham cebulę.
A twój ulubiony owoc? Kiełbasa?
Pomidor.
Chicas, ¿qué tal? Buen día. Aprovecho primero que nada, sorry por interrumpir. Fíjense, estamos...
To szybka zmiana odzienia głowy. Doma też zakłada swoją chustkę. Zosia znalazła swój perfect match.
Quest wykonany.
Twój quest.
Teraz szukamy do twojego.
Tak, mi się wydaje, że tam są takie żółtawe.
No, tam są takie żółtawe.
Słuchajcie, znaleźliśmy
Długo mnie.
Znaleźliśmy Kaję. Widzicie to.
Widzicie to? Teraz będziemy szukać Julki. Już wam pokazuję, jak Julka wygląda. Może być ciężko, ale damy radę.
Może do ciała, do...
Idziemy właśnie na metro, bo byłyśmy dzisiaj rano na baseniku. I co, idziemy teraz do dziewczyn do jakiegoś parku.
Doszły do nas dziewczyny jeszcze.
Wiem, wyście wszystkie wyprały. Ale te, co nie wyprały, kasa już jest dla mnie.
Tutaj jest Zosia, Iga. Za nami będzie szła Madzia.
To jest wideo.
Czekaj.
A teraz robisz ewolucję, Zofia.
W drugą stronę. To jest dewolucja.
Ewolucję teraz robisz. To jest rewolucja.
Dewolucja?
Dewolucja.
Dewolaj.
Dewolaj, to właśnie o tym.
Ratata.
A wiecie, bo ja wiem. Chodź do nas, nagrywamy content. Wyjazd metro.
Witaj w vlogu.
Jesteśmy na wzgórzu.
W Pałacu Królewskim.
Przy Pałacu Królewskim.
Więc pozdrawiamy vloga.
Idziemy właśnie po Lenę i Amelkę. Właśnie, że już znaleźliśmy je.
Rozgryź, rozgryź.
Ona to robi. To w ogóle to znalazł.
Makarony?
No. Aha, bo wy jadliście i wzięliście nam.
Nie, bo myśmy je jadły, to są resztki po ludziach.
Myślałam, że jesteście takimi dobrymi koleżankami, że o nas pomyślałyście. No ale cóż. Nie no, myślałyśmy o was cały czas.
Dobra, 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 akcja dzieje się.
Nie. Kręcisz mi papierosa. Gdzie jest ten makaron? No.
Znajdź Boga w sercu, a nie przeklinaj, kurwa, bo naprawdę już przesadzasz, Amelia. Bo mnie to naprawdę zaskakuje, że baletnica mówi takie brzydkie słowa. Mega mi się to nie podoba.
Filmik.
Sostener i abrazar dos ochenta.
Strasznie mi się podobają te uliczki. Chcę, żebyś zaprzestała chodzenia do solarium.
Wiecie, jak to dobrze wchodzi w bibliotece? Ja.
Niestety.
A content to content musi być w poziomie.
Moja
Gąbeczka. O, jeszcze ona wpadła do sików.
Tak.
O! Następny dzień, jedziemy teraz do muzeum.
Ale dobra, dawaj szybko.
Światło. Ładnie się wygląda. A jak smakuje kardamonka? Jest słodka? Jak smakuje kardamon? To nie jest taka ostra przyprawa?
No trochę jak cynamon, ale bardzo woda.
Paparazzi masz ich. Idź, teraz ty masz walk.
Bo możliwe, że...
Mega ładny
Co to za choreografia?
Czułam to, że to było dobre.
Też tak myślę, ja
Chowaj to! Na głowie mam psa i paproci kwiat. Nie wiedzieć gdzie wyrósł i rośnie od lat. Nie mamie spadać, no boję się. Siła ze źródeł i myśli szum, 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 gdy słyszę tum, tum, tum.
No wracaj, wracaj, kubko, wracaj. Może też fart.
Zesrałam się. Chcecie powiedzieć coś o życiu? Jak...
Intensywnie.
Krzyczymy Burgos. Ja powiem, że piję sobie kolę pomarańczową.
Jak wiem, oceniasz lepsze...
Oceniam ją, że jest bardzo dobra.
Jak było na zachodzie? Nie było zachodu.
Nie było zachodu, ale był bardzo ładny widok. Pokażę wam zdjęcia.
No my nie byłyśmy na zachodzie, my byłyśmy w kiblu. No, my dosłownie zamiast na zachód poszłyśmy do kibla.
Cicho, cicho, czekaj.
Zbieramy się.
Czuję, że napieramy.
W takim razie ona wypisuje i cała taka akcja. Tańczyła. Przegapiłyście moje opowiadanie o jednej historii, co mi się przypomniała mega mocnej.
Bardzo mocne.
Ja się już nauczyłam.
I tańczymy. Dalej? Dobrze. Tak było. Agresywniej, agresywniej!
Tak będziemy właśnie z moim chłopakiem nagrywać.
A dać wam cenzurę na twarz, jak to robicie? Powiedzcie mi.
Ja myślę, że tak.
Daj, daj. Moi rodzice ostatnio znaleźli undergroundowy zespół
No.
A my mamy z Leną.
YouTube'owy.
Wracamy dzisiaj. Jesteśmy w takim pomieszczeniu.
Jedna się otworzyła.
I druga też.
Chcesz coś powiedzieć do vloga? Jak jest, jak się czujesz?
No. Jestem padnięty jak mucha i trzecia Rzesza. Mam jeszcze kole do skończenia, żal będzie je wyrzucać, także mam nadzieję, że moje drogie, kochane koleżanki mi pomogą.
No. Zeruj. Zeruj.